WebBstera znajomi.
Maluch, to długa i ciężka historia.
No to opowiedz.
Maluch może dlatego, że PRL 209, znaczy 2015.
Nie, nie jeździłem tam
2.015.
Serio nie jeździłeś tam? A dobra, może nie.
Jeździł.
Kurwa, nie jeździłem w 2015.
Nie.
Nie, nie.
On nawet nie wiem, czy on tą grę ma.
A pamiętacie, jak WeBbster latał bubuzami? To było piękne.
W USA to było.
Kanada też.
Co to za korek za mną? Co to ma być?
Ja mam screenshot dalej tego podskoku na Kanadzie.
Nie, no ja na tej Kanadzie pobiję rekord tego. Rozjebanych skrzydeł bez kitu. Ledwo co wyjechałem już.
Gratulujemy. To życzymy ci miłej przygody w Monako.
Monako już było.
O kurwa.
Dla mnie Kanada jest
Chuj nam tego dobrze.
Ale za sezon.
I znowu nieuważnie.
Jak chcecie jechać full kalendarz, to będzie Monako.
Ej, kto jedzie w Williamsie?
Ty.
Piotruś?
A Kogama nie ma?
Nie.
Dobra, jest git. Ja nie chcę, aby było znowu Baku, znaczy Baku, że zostałem
To jak on zjeba, to było świetne. Co jest? Przed chwilą mi pokazało, że go rozłączyło.
Ale co reszta?
Powodzenia.
Ale to wyrzuciło, czy tylko jego?
Nie, nieważne, nieważne, nieważne. Nie, nieważne już.
Nie, bo też jest dlatego restart.
No kuźwa no! Co to za miejsce, Marcele?
Ała!
Pierdolę, Marcele.
Oho, okej.
Co jest? Czemu on mnie sowa?
Dostałem 5 sekund za to, że we mnie wjechał, okej. Poksiu ja mnie w ogóle.
O Jezus Maria, nie umiecie jechać!
Ja spieprzam do boksu, bo...
No.
No bo ja mam desynchron ze sobą.
Ja pierdzielę, ale tu ślizga.
Ja na przykład szybciej tutaj nie pojadę, bo tutaj jeszcze jest... Dobra. Bo tutaj jeszcze jest sowa przede mną.
Dawaj, rozwal go.
No. No i patrz, patrz na niego, patrz na tego typa. No widzisz go?
No widziałem.
No nie mogę!
Ej, ten się uszkodził od nikogo.
No u mnie tutaj sowa jest. Zajechał.
Głupi jesteś, no.
Co? Ja jechałem swoim torem.
W takim swoim torem, że byłem zaraz obok ciebie, a ty zjeżdżasz do lewej strony i mnie do ściany przywalasz.
Full power?
Ja pierdolę. Co to kurwa było?
Odpuść, kurczę.
Jaki debil.
No! Mhm. Box is lap, box is lap.
No kto znowu?
Nieznany postanowił we mnie skręcić.
Nie no, róbcie teraz
Pan dla WeBbstera.
Ja zjeżdżam, ja muszę odczekać
Tak! Jadę sobie spokojnie, a gościu mnie skręca. Ban dla mnie, no nie no, pozdrawiam cię serdecznie.
Nie no, żartuję.
To jest taka sytuacja jak z Cesuksem i Lordzikiem na Abu Dhabi w Perce.
Jaka tam była?
Że Tesux podhaczył tylne koło, tym razem on skręcił we mnie po prostu.
A, dobra.
I mnie ściągnął na bandę.
No a mnie AMG do ściany przypierdolił.
Ale bota.
Sowa, ja nic nie sugeruję, ale byś może zjechał do boksu, odrobi ten, żeby ci odjęli 5 sekund kar.
Kierunkowski jedzie i nagle zwalnia.
A, Dusiora tepie, fajnie.
Ja jest zgadnę, tu się prowadzi.
No jedźcie!
Kto prowadzi Dunsior?
Mhm.
Co tu się dzieje? Enemix, co ty wyprawiasz?
No, zaopóźniłem, no.
Ja muszę oddać Jezusowi.
Jezu, ale start. AMG.
Ja pierdzielę, ale Foxman cię tepie.
Ja nie mogę, ty wiesz co, coś tam jest straszny problem, zauważyłem.
Przez to, że deszcz.
No Foxman, no jak ciebie tepie? No wtepałeś się we mnie, no!
On jest...
Chłopie, nie moja wina, że deszcz
Poza tor mnie wypychasz.
No ale Foxman, co ty robisz?
wina tej grę nie
No poza tor mnie wypychasz.
Co ty, WeBbster, tu robisz?
Oj, Foxman.
Co tu się dzieje?
Bardzo dziękuję. Twoją sukienkę zgniotło i deszcz.
Nie. No, no brawo, brawo. WeBbster.
No
WeBbster nie...
Dlatego
No i teraz wjechał w tył Enemixowi, no brawo on.
No co ja mam zrobić jak...
Brawo WeBbster.
Taki typ. Ale WeBbster czeka aż na widzów.
<laughs> Właśnie.
Okej.
He's waiting for his viewer.
No, dzięki.
Co?
No, gdzie było miejsce?
Byłem zaraz po prawej stronie.
A gdzie ty?
Co ty chcesz?
No, ściąłeś w pół szykanę.
Właśnie, właśnie.
Ej, nie było cię tam, maluch, więc cicho.
Widziałem to z daleka.
Maluch jest za nimi.
No, z daleka.
Ściąłem szykanę, nawet ostrzeżenia nie dostałem, ale to jest nieważne. Tylko po to, żeby ci miejsce zrobić. Więc nie narzekaj.
Ale ściąłeś ją tak jakbyś mnie tam nie było.
Jak się da ściąć coś, a ty to dopiero ściąłeś?
Bo ciebie tam nie było.
No i WeBbster.
S. S wyprzedziłem go.
Chłop narzeka, że tak robię mu miejsce, że aż ścinam zakręt, bez kitu.
No, ściąłeś tak, że jakby mnie tam nie było.
No, sam chciał.
Gdybym nie przejechał z boku,
On jakby nie
To co, miałem po trawie
to...
hamował nawet.
pojechać?
Nie, może zostawić miejsce?
Miałem po trawie jechać?
A ja nie lubię deszczu.
Sam.
Mówiłem to już kiedyś, że deszczu nie lubię.
Tak, mówiłeś.
Nie pierdol mi o deszczu.
Tak, mówiłem.
A który jesteś, maluch?
<laughs> Widziałeś to?
Maluch jest 11.
Jestem 11.
Ej, Malu, widziałeś to, co zrobiłem?
Co?
Docisnąłem gaz do końca i mnie zaczęło spinować na prostej drodze.
Nie widziałem.
To jest teraz, Kamul, jesteś pierwszy?
Jestem ślepy.
Ta.
To na jakiś
Co jest?
Mówiłem, że setupy na sucho się sprawdzają.
blond. Ja tak wiem.
Ale ja teraz zjeżdżam.
Skrzydło rozwalił. Ale w sumie tam też mogło być moje, ale nieważne w to. Dobra, się rozbił specjalnie, bo już stwierdził, że nie ma sensu jechać.
Wyprzedzam kolejnego.
Kurwa mać.
O, idealny moment na wyprzedzanie.
Na 13.
Na 13.
Pechowa trzynastka.
Ciekawe, czy zrobi 13 pit stopów dzisiaj.
Sowa, siódmy jesteś?
Jestem piąty.
Dobra.
On jest dalej piąty ten.
A może tak wyjdź i wejdź do gry?
Nie?
Tak?
Teraz nie, bo się zbaguje sesja.
Tak.
Nie, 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 nie.
Czemu ma się zbagować?
Tak. Tak.
Się zbaguje sesja.
Czyli jadę pełną prędkością.
25% będziemy jechać.
S?
Przecież 25%. Chodziło mi o to.
Już ma. Nie, zero ma.
Maluch box jedź już, no.
Zjeżdżaj szybciej, Marcele.
No nie mogę, jak oni jadą wolno.
Marcel nie zjechał.
Bo on będzie mógł zjechać dopiero, jak się skończy safety car.
Co?
Właśnie.
<laughs> Dostałem karę.
Czyli teraz.
Dostałem...
Nie, dostanie DSQ. Powinien dostać DSQ teraz.
Osoba, on dopiero będzie mógł tą karę to wykonać, jak się skończy safety car.
No.
Tak.
No ale nie, kiedy zjeżdża safety car, to też można na drive-thru zjechać.
Czyli dopiero teraz.
Nie wiedzieliście o tym?
Nie, wtedy nie można.
Nie można.
Może, bo ja tak zrobiłem.
Nie, nie można.
Aha, dobra.
A można nagrywaj. To jest ciekawie. Nic nie widzę kompletnie.
No trochę dużo was tu. <laughs>
No.
Lukas, blokuj tego NMX-a.
O, maluch, tepłeś się u mnie.
A WeBbster? To wykorzystujesz błędy gry.
Ej, Sowa, ty masz skrzydło?
Tak.
Nie, bo u mnie rozwaliłeś Lukasa.
No bo Lukas mi
Logic Dynamics
Lordzik, puść.
zajechał drogę.
Dzięki.
Weź, rozwal go, proszę cię.
A AMG na tym
Nie.
to skorzystał i ucieka dalej.
Bo mnie na serwie nie ma, ale będę jeździł.
Jak na serwie ci nie ma?
Normalnie.
Przecież byłeś.
Został.
O, dobra.
Celsius się rozwalił.
Zjeżdżam, zjeżdżam, zjeżdżam.
Zjeżdżać, no, zjeżdżać.
No, zjeżdżam.
Ja już nie mam interów, żeby zmieniać.
Co tu się... <laughs> A Lukas teraz znowu ciebie to zahaczył?
No właśnie, prawie.
No, bo u mnie
O.
Brawo, WeBbster, brawo!
Lukas dostał znowu 5 sekund. Ej, AMG, bo u mnie teraz Lukas znowu dostał 5 sekund.
Jedź.
A ja nie dostałem.
WeBbster play of the game.
A niby on ominął tak, że...
No i puściłeś mnie.
O, i Lukas poszło skrzydło.
Oj, tak mi przykro, Lukas.
Jedź, jedź, WeBbster. No, WeBbster, zostaw miejsca może.
Prawa część. Prawie
Chwila,
No WeBbster to
cała.
a czekaj, ghosting jest włączony?
paruwa. Uważaj, Kamul.
Tak, chyba.
Dunsiora uważaj, Kamul.
Czemu jest Ghost włączony?
No ale WeBbster tak jedzie, no.
Ale WeBbster go blokuje fest.
No wow.
Czekaj, ale WeBbster jest na drugim, czy on jest zblokowany?
On się wpierdol pierwszej.
No
Na drugim.
On jest na drugim miejscu, bo nie zjechał.
drugi.
I to było chyba
Ja nie.
Ale
jego...
No a i ten teraz...
on blokuje fest.
Ma wywalone siebie, robię time bomba.
Czasami ja czterach tracący do nich. <laughs>
Jezu, WeBbster, no Boże, rusz to Ferrari.
<laughs> Dawaj teraz, daj.
O Jezu, będziesz przez Dunsiora. Kamul.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Uuu. No. Dunsior, brawo.
No i...
Niezły.
No, gdzie jest miejsce?
Wiesz?
No jest miejsce, wszędzie.
Nie ma czegoś takiego jak...
O nie.
Jest?
WeBbster.
Chłopie, ty mi nie zostawiasz miejsca, wciskasz się nie wiem po co.
Objechany!
No, bronisz się na zużytych oponach, myśl też trochę.
To ty myśl na wpiet.
Wiesz, że przegrasz ze mną, to po co się bronisz jeszcze, no.
WeBbster, ale...
Naprawdę.
Tam serio, WeBbster serio przesadziłeś.
Objeżdżam Revoxa. Nie no. Nie mam tyle RS.
Mhm.
Ale WeBbster teraz ty akurat blokowałeś tak na środku drogi. To totalnie tak jak Kalm był z prawej, to i ty byłeś z prawej, a Kalm był z lewej, to i ty byłeś z lewej.
No.
Ale mną rzuca.
Tak, taki ala Verstappen, ale no. Ale WeBbster.
<laughs> A i...
No, WeBbster spin. O, i dostał się strzała od kogoś.
Co to było? WeBbster.
Jeszcze ktoś się z Websterem zderzył, jak on tak poleciał.
Marcela.
Ja.
O nie. Marcela też spin.
To kto dziś robi wywiady?
Ja pierdzielę, ten keramzytowy nie zostawia miejsca.
A co, nie mogę?
Na środku drogi.
No ale...
Nie, nie możesz.
Mówi to
Ale WeBbster, ale...
Ty szczególnie nie możesz.
WeBbster, który gadał, żebym go puścił, bo mam karę.
Dobrze wiesz, że przegrasz, dobrze wiesz, że przegrasz, to ty chcesz mi udupić wyścig jeszcze.
WeBbster.
Ej, pamiętacie, ej, chłopaki.
WeBbster, ale ty się nie broniłeś normalnie, tylko robiłeś taki...
Pamiętacie, jak WeBbster mówi, że Maluch go puści, bo ma
No manewr Verstappena.
Ej!
karę?
Ty tak odpuściłeś to hamowanie, że...
Lodzik we mnie skręcił.
No, a skoro zostawił miejsce.
Widziałem to, maluch.
S? O to chodzi.
On we mnie skręcił, no jak...
Nie widziałem tego, ale S. <laughs>
Telir, twoje marzenie cię chyba spełniło.
To i dobrze.
Maluch nie będzie miał punktów.
Kuźwa.
72. Jak pierdolnie to pod koniec.
Kuźwa, Kamul.
No wow, NMX, już opuść sesję.
Czemu?
Będę pozycję wyżej.
Pa, pa, pa! Pa, pa, pa!
Ty, pa jak to zrobiłem?
Który jesteś drugi?
Pierwszy.
Kuźwa, ale będę czwarty.
Co? Już ty trzeci byłeś.
Chłopie, ej, Sowa to nagrywałeś?
Sprawdzę, czy nagranie jest, czekaj.
Weź wyślij to Marcelowi, jak
Marcele, ale ci powiem, nieźle mi wjeżdżałeś w tył.
No i tak, ale były te safety cary, więc to ten.
No, ale sporo straciłem.
Miałem dwa przebite opony.
No bo musiałem jeszcze przez tą czołówkę się przyciskać.
Dwie opony przebite pod koniec.
Ile mieliście pod koniec na oponach?
Ja miałem 100 na tylnych. Miałem przebite.
Miałem z 57, no prawie 50 miałem. Plus całkowicie uszkodzony, bo dzięki lodzikowi.
Sprawdzę, Kamul, czy mam ten moment. Jeśli mam, to XD.
Spoko.
Ej, dlaczego ja jestem przed Pixelem?
Mam to!
A nie, dobra, nieważne, to Tesuk jest, dobra.
Nie mam zielonego pojęcia.
To Tesuk jest przed... Dobra, pomyliłem Red Bullem.
Ja pierdolę.
<laughs>
15, 23, 24, 19.
Masz sowa na ogólnym. Sowa, masz na kierowcach.
Ale się kar posypało, matko boska.
Ona wszyscy mieli.